Z klientami jest jak z ciuchami. Można idealnie posłużyć się metaforą właśnie naszej szafki z ciuchami, przyrównując ją do zarządzania bazą klientów czy pracą na jakimś portfelu klientów. Dlaczego? Dlatego, że zwróćmy uwagę, że wszyscy mamy szafki pełne ciuchów, natomiast jest jakaś mniejsza część ciuchów, które nosimy powtarzalnie, które lubimy bardziej, które zakładamy na siebie częściej i cała reszta ciuchów, które po prostu leżą i ubieramy je wtedy, kiedy albo nie mamy co na tyłek włożyć, albo po prostu mamy na nie ochotę. I dokładnie tak samo jest z klientami. Jeżeli mamy swoją bazę klientów, to jest mniejsza część klientów, z którymi mamy regularny kontakt, powtarzalny kontakt i znacznie większa część tych klientów, z którymi ten kontakt mamy raczej taki okazjonalny. Dlatego warto co jakiś czas zrobić dokładnie to samo, co robimy z szafką z ciuchami, czyli zrobić przegląd swoich klientów i po prostu wiedzieć, które w tej bazie nam tylko zaśmiecają. Dobrego dnia. Hej!